Jak się czuje ta ranna kobieta? Jej stan Kiedy jest krytyczny. Kiedy wróciłem, ciebie jeszcze nie było. Zjadłeś kolację? Tak. Wołęcając się po mieście, wpadłem coś zjeść. To absurd żywić nadzieję, że spotkam Lidia na ulicy. Ale nie widzę innego wyjścia. Ty masz nadzieję, ale nie możesz odnaleźć Lili. A ja, choć straciłem nadzieję, odnalazłem Mariciuj. Naprawdę? Szukałeś jej? To był przypadek. Teraz wiem, gdzie jest. Jutro mógłbym pójść z nią porozmawiać. Masz szczęście. Zazdroszczę ci. Nie ma czego. To, co nazywasz szczęściem, jest dla mnie udręką. Co z małym? Zasnął. Jakie wyrozumiałe dziecko. Przez chwilę możemy być sami. Dziękuję, że ująłeś się za mną. Nie musisz. Spławiłeś Amadora, mówiąc o ślubie i usynowieniu małego. I ja naprawdę tego chcę. Wiesz, że to niemożliwe. Dlaczego? Nie muszę ci mówić, ale doceniam twój gest, aby odniósł skutek. Nasze przypadki są różne. Coś mi mówi, że jutro odnajdę je. Ale dlaczego tak się przejmujesz stanem tamtej kobiety? To krewna? Jest matką Mariciuj. Właśnie jechała do niej do teatru. Mariciuj została aktorką. Naprawdę? Twoja była żona? Już po naszym rozstaniu występowała w telewizji. Balbina wspomniała też o pannie Estefanii, ale nie zrozumiałem kim ona jest. Estefania podaje się za córkę Belardów, ale jest nią Mariciuj. Adoptowali tę Stefanię? Coś w tym rodzaju. Marićuj nie zna prawdy. Poza tym, kiedy mieszkała u belardów, doszło do poważnego nieporozumienia i nie chce o nich nawet słyszeć. Aż tak? To nie był pierwszy konflikt. Po licznych płótniach i spięciach Mariciu musiała odejść A może ty byłeś ich przyczyną Owszem To przeze mnie spotkało Mariciu wiele przykrości Nie wiedziałem, że jesteś uwodzicielem Ależ nie. Nie igram z uczuciami. Balbina sugerowała, że coś cię łączyło ze Stefanią. Stefania stawała na głowie, żeby mnie zdobyć. A ja wtedy uciekałem od Mariciuj. Nasza miłość wydawała się zbyt piękna. Była wszystkim, czego mężczyzna mógłby pragnąć. Ja zaś odmawiałem sobie prawa do szczęścia. Doktorze, I będzie żyła? Co jeszcze można zrobić? Dlaczego nie chcesz zasnąć? Czujesz, że jestem zdenerwowana? Nie mogę przestać myśleć o tym, jak podle potraktowałam panią Cecilię. Myślałam, że się ucieszysz. Ja? Mam ci tyle do opowiedzenia. Nie chcę słuchać. Niech pani już idzie i pozwoli mi pracować. Byłam dla niej niemiła. Teraz żałuję. A jeśli umrze, nie zniosę tego. Kiedy zamieszkałam u nich, bardzo mnie polubiła. Boże, dopomóż. Chciałabym ją przeprosić. Niczego nie gwarantuję. Żona ma poważne obrażenia wewnętrzne. Trzeba czekać i wierzyć. Tener mucha fe. Señorita. Dowiedziałem się z gazety i przyszedłem ją zobaczyć. Jak się czuje? Bardzo źle. Ojcze Anselmie. Ej co z nią? Coraz gorzej. Jej stan jest tak ciężki, że w każdej chwili może umrzeć. Trzeba to uczcić. Jeśli Cecilia umrze, Patricia zostanie samych w naszych rękach. Cecilia ma za swoje. Na pewno jechała do Mariciu która już raz ją przepędziła Ale uparła się, by wyznać, że jest jej matką Doigrała się Ja nie wybaczyłabym takiego afrontu Racja Muzyka Za przyszłą denatkę Owiniemy sobie Patrycja wokół palca i dobierzemy się do jego kasy. Znowu zamieszkam w jego domu i będę pławić się w luksusach la gran Na zdrowie, kuzynko. Zaświetlaną przyszłość, która nas czeka po śmierci Cecylii. Na zdrowie.